Na początek cofnijmy się o 20 lat.
W 1999 roku ceny niektórych artykułów w Polsce wyglądały następująco. Samochód Polonez 1.6 można było kupić za 22 350 zł. Benzynę do tego samochodu za 2,82 zł za litr. Chleb pszenno-żytni kosztował 99 groszy, ser żółty Gouda za kilogram 14 zł 7 groszy, kostka mydła toaletowego za złoty 27, taśma magnetofonowa 60-minutowa kosztowała 3 zł 38 groszy, a kiełbasa toruńska 11 zł 35 groszy za kilogram. Jeśli chodzi o wydarzenia, na rynku pojawiły się Nokie 8210 i 8850. Odbyły się premiery filmów Ogniem i Mieczem w reżyserii Jerzego Hoffmana, Pan Tadeusz Andrzeja Wajdy, a w telewizji Świat według Kiepskich. Ratyfikowano polskie członkostwo w NATO i oficjalnie przyjęto Polskę w Independence w stanie Missouri w USA. Polskie koszykarki zdobyły złoty medal na Mistrzostwach Europy. Leszek Cichy jako pierwszy Polak zdobył koronę ziemi, a w Wejherowie utworzono Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie. O, cześć Maciek.
Cześć Zbyszku.
Witaj.
Cześć.
Już po wakacjach?
No tak, byłem na Mazurach z rodziną. Fajna woda, bardzo czysta. Fajna pogoda nam dopisała akurat, także świetnie. Także udało się. A ty już jesteś po?
No niestety, ale na szczęście wysokie góry, piękna pogoda, ciepłe źródła. Żyć nie umierać.
Jak myślisz, ile ma lat?
Zdecydowanie 20.
Nie, góra 19.
Chłopaki, pracujecie w PCPR i nie wiecie, ile nasza instytucja ma lat? No jeszcze mi powiedzcie, że nie wiecie, czym się zajmujemy.
Powiedz nam, bardzo prosimy.
Powiedz, bardzo prosimy.
Długo mogłabym Wam opowiadać o naszych osiągnięciach, ale tak pokrótce. Do najważniejszych z nich należą opieka nad rodzinami zastępczymi, których mamy 220, realizacja programów na rzecz osób niepełnosprawnych, osób starszych i dla wychowanków pieczy zastępczej, bezpłatna pomoc specjalistyczna rodzinom, a także orzekanie o niepełnosprawności. Jeśli chcecie coś więcej się dowiedzieć na ten temat, zapraszam do lektury.
Wszyscy zaczynaliśmy nowy etap samorządu. Uczyliśmy się wszystkiego na nowo, uczyliśmy się przepisów, poszukiwaliśmy dobrych rozwiązań, no i tworzyliśmy nowe jednostki. Taką nową jednostką było właśnie Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie i wówczas też zaangażowanie wielu osób, bo trzeba było znaleźć odpowiednie osoby, które będą tę pracę wykonywać, trzeba było znaleźć siedzibę, co też nie było łatwe, bo po prostu nie mieliśmy jeszcze jako powiat tej siedziby, w której dzisiaj funkcjonujemy. Dlatego był to okres bardzo ciekawy, wspominam go bardzo dobrze, bo był to okres taki twórczy, gdzie namacalnie widzieliśmy nowe jednostki, które powstają na naszych oczach i możemy spełniać to, co nam właściwie nadano, aby w samorządzie powiatowym realizować. Jednym z takich zadań było właśnie zadanie dotyczące pomocy społecznej. Załoga PCPR-u to są wspaniali, ambitni ludzie i zawsze mi się kojarzyła ze smerfami.
Tak, Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie zawsze kojarzyło mi się przede wszystkim ze sprawnym urzędem, z administracją. Natomiast po tylu latach współpracy to mogę jasno tutaj powiedzieć, że przede wszystkim jest to, można powiedzieć, centrum rozwiązywania problemów społecznych, czy też trzeba zaakcentować słowo pomoc, bo Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie to przede wszystkim taka wszechstronna, nie tylko urzędowa, ale też ludzka pomoc przede wszystkim dla dzieci, które są w pieczy zastępczej i dla osób niepełnosprawnych. To jest sprawne pomaganie osobom w funkcjonowaniu w ich codziennym życiu, codziennymi problemami, którymi się tutaj pani dyrektor u mnie pojawiała i to można powiedzieć kilka razy w tygodniu i te problemy należało rozwiązywać, należało podejmować wspólnie decyzje i to nie były łatwe decyzje. Praca pomocy społecznej to jest niezwykle odpowiedzialna praca, to jest niezwykła odpowiedzialność, dlatego że tu przede wszystkim chodzi o sprawy bardzo delikatne, o sprawy ludzkie i przede wszystkim pomagamy osobom, które w jakiś sposób zostały pokrzywdzone przez los czy poprzez rodzinę. Innej odpowiedzi nie udzielę jak tutaj z bajką ze smerfami, no bo też akcje, happeningi, które były organizowane, Dzień Pieczy Zastępczej, czy też innego rodzaju imprezy organizowane, współorganizowane przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, te bardziej na wesoło i te bardziej na poważnie, no to przede wszystkim to smerfy, które tutaj się pojawiały, ubrane na niebiesko, w białych czapeczkach, a przede wszystkim się, że wszyscy pamiętamy to przejście z Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie tutaj do starostwa i później do parku i propagowanie rodzicielstwa zastępczego. Także myślę, że to jest bajka, w której tutaj wszyscy się odnaleźliśmy.
A gdybyśmy spróbowali opowiedzieć to w prostszy sposób, to jakby wyglądała ich praca?
Pani Marto, niech się pani zlituje. Pani ma mnie tu chronić. A co ja tutaj będę cały dzień robiła w papierach? Ja tu chyba zwariuję.
I życzę Ci, żebyś jeszcze parę lat pociągnęła, bo bardzo dobrze Ci to idzie.
W roku 2019 ceny niektórych produktów wyglądają następująco. Samochód Skoda Octavia 1.5 kosztuje 97 800 zł. Litr benzyny bezołowiowej, tzw. 95, kosztuje 5 zł 10 groszy. Chleb pszenno-żytni dostaniemy za 2 zł 58 groszy. Ser żółty dojrzewający to wydatek 18 zł 30 groszy za kilogram, a kilogram kiełbasy wędzonej dostaniemy za 15 zł 94 grosze. To już koniec? Nie, to początek nowego dwudziestolecia.